Hej, nazywam się Ewa Wałek i witam Was z naszego przedświątecznego spotkania na Laser Tagu. Razem ze mną jest Aga Kobyłko, która wspiera mnie swoją skorpionową energią, ponieważ będziemy tutaj przeprowadzać losowanie w związku z maratonem pisania listów, podczas którego można było wygrać nagrody. A tak naprawdę to zaraz będzie można wygrać. Zacznę od podziękowań. Dziękuję wszystkim, którzy z-, zorganizowali, zorganizowali razem ze mną ten maraton, a także tym, którzy pisali listy. Wspólnie napisaliśmy ich aż dwieście osiemdziesiąt. A teraz nagrody.
Do wygrania mamy pięć zestawów sushi o wartości sześćdziesiąt złotych w Sushi Takai, e, obiad w Cinnamon Bar oraz dowolną kawę w Cinnamon Bar e, oraz dwa zaproszenia do klubu B E T, e, a także wiele nagród od e, oddziału Wrocław i I F M S A Poland, e, upominki różnego rodzaju.
Przejdźmy w takim razie do losowania.
Ewa, może pierwsze losowanie.
Pierwsze losowanie.
Maszyna losująca została uruchomiona.
Zaczniemy od zestawów sushi za sześćdziesiąt złotych. Pierwszy zestaw sushi wędruje, wędruje do Bartka Kapkowskiego. Proszę. Drugi zestaw sushi wędruje z kolei do...
E, do...
Oj, do Kacjary, Kacjaryny Macjaszuk, ponieważ nasz maraton był zdecydowanie międzynarodowy.
Kolejna nagroda do Szymona Jeńca.
Gratulujemy. To już mamy trzy zestawy. Czwarty zestaw sushi leci do Rainera Lopeza Laringi. I ostatni zestaw, zestaw sushi.
Uwaga, uwaga. Gabriela Karabal.
Gratulujemy wszystkim, którzy wygrali zestawy sushi. Teraz komuś wylosuj, kto zje przepyszny obiad w cynamonie.
O, dobra, wylosowało się samo. Daria Jerczyńska. Gratulacje.
I teraz kawa.
I kawa. Agnieszka Sikora.
Okej, zostały nam dwa zaproszenia do klubu B E T.
Może teraz Ewa wylosuje.
Tak. Klub B E T odwiedzi razem z osobą towarzyszącą Karol Tuło.
Oraz Maria Gołębiewicz. I na koniec upominki od oddziału Wrocław.
Mamy ich pięć.
Zaczniemy od tego najbardziej, jakby najlepiej wyposażonego, najbogatszego, razem z pendrive'em ośmiogigowym.
Najbogatszego.
Do kogo trafi pendrive i pozostałe nagrody? Do Karoliny Karciarz. Cztery kolejne wędrują do Grzegorza Panek. To będzie, to będzie kolejny taki bardziej bogaty zestaw, natomiast trzy mniejsze.
Justyna Lewandowska. Oraz Paweł Graczyk. I ostatnia nagroda wędruje do Joanny Sych.
Gratulujemy wszystkim zwycięzcom. Na koniec e, chciałabym życzyć wszystkim e, wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku, e, a także przypomnieć Wam, że z oddziałem Wrocław wszystko jest możliwe. Keep calm and save the world with...
Oddział Wrocław!